Parlament Europejski przyjął pakt migracyjny. Zakłada on między innymi relokację imigrantów, którym udało się dostać do Unii Europejskiej. Państwa unijne będą musiały ich przyjąć lub zapłacić dwadzieścia tysięcy euro za każdą nieprzyjętą osobę. W Brukseli, w siedzibie Parlamentu Europejskiego jest Andrzej Wyrwiński. Andrzeju, podczas tego głosowania większość polskich europosłów głosowała przeciw.
Pakt tak naprawdę przeszedł niewielką liczbą głosów. Wynik głosowania ważył się do ostatniej chwili, dlatego na przykład do Donalda Tuska dzwonił Emmanuel Macron, namawiając go do tego, aby poprzeć te rozwiązania. A jednak politycy Platformy, ale także P S L u i oczywiście Prawa i Sprawiedliwości byli przeciwko. Lewica w ogromnej większości wstrzymała się od głosu. Chociaż pakt migracyjny przede wszystkim ma uszczelnić europejskie granice, to polskim politykom nie podoba się to, że wprowadza właśnie mechanizm relokacyjny. Kraje, które nie będą chciały przyjmować migrantów, będą musiały zapłacić dwadzieścia tysięcy euro za każdego nieprzyjętego albo wysłać na przykład swoich pograniczników do Włoch. Na to się nie zgodzimy, odpowiada Donald Tusk.
Polska nie zgodzi się na mechanizm relokacji tak czy inaczej. Zobaczymy, jaka będzie ostateczna wersja tego paktu. Ja mam pewne możliwości czy zdolności budowania pewnych sojuszy i z całą pewnością mechanizmu relokacji albo płacenia za to, że nie przyjęło się, my tego mechanizmu, ten mechanizm Polski nie będzie dotyczył.
Przepisy wejdą w życie za dwa lata. Wiele z tych rozwiązań przydałoby się teraz, bo właśnie teraz na polskiej granicy z Białorusią trwa szturm. W ostatniej, ostatniej doby było ponad dwieście dwadzieścia prób nielegalnego przekroczenia granicy. Migranci mieli ze sobą nie tylko drabiny, ale także narzędzia przygotowane z drewna i z gwoździ. Sytuacja robi się bardzo poważna.
Richard Coudenhove-Kalergi. Słyszeliście może o nim? Nie? To dziwne, bo facet zapoczątkował powstanie Unii Europejskiej. Hrabia Richard Kalergi mógł za kulisami po cichu wprowadzać swój plan i przede wszystkim przekonywać do niego wpływowych ludzi. Tym planem była integracja europejska. Nie brzmi strasznie, prawda? W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku hrabia Kalergi założył w Wiedniu ruch paneuropejski, którego celem było ustanowienie nowego porządku świata opartego na federacji krajów pod kierownictwem Stanów Zjednoczonych. Ruch paneuropejski przyciągnął wielu wpływowych ludzi. Richard Coudenhove-Kalergi również napisał parę książek i jedną z nich jest Praktyczny idealizm, wydany w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku i strasznie trudno tę książkę znaleźć, nawet w sieci. Znalazłem oryginalną wersję niemiecką oraz spory fragment tej książki przetłumaczony na język angielski, więc wszystko, co teraz zacytuję, naprawdę pochodzi z tej książki. Człowiek przyszłości będzie rasy mieszanej. Dzisiejsze rasy i klasy będą stopniowo znikać ze względu na eliminację przestrzeni, czasu i uprzedzeń. Euroazjatycko-negroidalna rasa przyszłości, podobna z wyglądu do starożytnych Egipcjan, zastąpi różnorodność narodów i różnorodność jednostek. Zamiast niszczyć europejski judaizm, Europa, wbrew jej woli, uszlachetniła i wykształciła tych ludzi, popędzając ich do przyszłego statusu wiodącego narodu poprzez ten sztuczny proces ewolucyjny Nic dziwnego w tym, że naród, który uciekł z getta więzienia, stał się duchową szlachtą Europy. Tym sposobem litościwa, troskliwa Europa stworzyła nową rasę arystokratów. To się wydarzyło, gdy upadła europejska arystokracja feudalna z powodu emancypacji Żydów. Powiedzieć, że to brednie, teorie spiskowe, podobnie jak tajna grupa Bilderberg. Co do tej grupy macie rację. Przez ponad pięćdziesiąt lat była tajna. W tej chwili nie kryją się ze swoimi spotkaniami, chociaż dalej nie wiemy, o czym na tych spotkaniach rozmawiają. Jeśli hrabia Kalergi pisał powieść fantastyczną, która nie ma nic do dzisiejszej sytuacji z imigrantami, to dlaczego w podobnym tonie wypowiadał się brytyjski europoseł Nick Griffin w Parlamencie Europejskim? Co takiego powiedział pan Nick Griffin? Kiedy ojciec chrzestny Unii Europejskiej Richard Coudenhove-Kalergi opublikował plan dla zjednoczonej Europy i dla zniszczenia kultury europejskiej, zachęcanie do masowej imigracji rasy innej niż biała była w samym centrum fabuły. Od tamtej pory bezbożny sojusz lewicy, kapitaliści i syjoniści wykonują plan promowania imigracji i krzyżowania ras z zamierzonym celem usunięcia nas z naszych państw. Jako lokalny opór tej rosnącej ludzkiej branży genetycznej modyfikacji, elita kryminalistów poszukuje nowych sposobów, by zakamuflować swój projekt. Najpierw ich pionki, imigranci, byli tymczasową siłą roboczą. Później przemieniło się to w wielorasowy eksperyment. Następnie byli uchodźcy i na końcu zostali odpowiedzią na problem demograficzny w Europie. Różne wymówki, różne kłamstwa. Azyl jest po prostu kolejny. Prawdziwy cel pozostał taki sam. Największe ludobójstwo w historii ludzkości. Ostateczne rozwiązanie problemu chrześcijańskiej Europy. To przestępstwo wymaga nowych procesów norymberskich, a wy ludzie będziecie na ławie oskarżonych. Dodatkowo jeśli chodzi o naród wybrany, to proszę bardzo, wypowiedź żydowskiej aktywistki pani Barbary Lerner-Spectre. Myślę, że ma miejsce odrodzenie antysemityzmu, gdyż w obecnej chwili Europa nie nauczyła się jeszcze, jak być wielokulturową. I myślę, że będziemy częścią bólu w tej transformacji, która musi się dokonać. Europa to nie będą monolityczne społeczeństwa, jakimi były w poprzednim stuleciu. Żydzi będą w centrum tego. To olbrzymia przemiana dla Europy do dokonania. Oni teraz przechodzą do trybu wielokulturowego i zrodzi się gniew na Żydów ze względu na naszą wiodącą rolę. Ale bez tej wiodącej roli i bez tej transformacji Europa nie przetrwa. Na temat kryzysu wypowiedział się również finansista amerykański pochodzenia węgiersko-żydowskiego George Soros. Według miliardera Unia Europejska powinna przyjmować w najbliższej przyszłości przynajmniej milion uchodźców rocznie. Nie wydaje wam się dziwne, że kryzys imigracyjny tak sprawnie przebiega?
Nagle setki tysięcy ludzi przepływa przez Morze Śródziemne, by dostać się do Europy. Były przygotowane motorówki, pontony, łodzie, kamizelki ratunkowe. Czy nie wydaje wam się, że to była i wciąż jest zaplanowana akcja? Ale po co? Przecież nie ma powodu. A co jeśli plan integracji europejskiej zapoczątkowany przez Richarda Coudenhove-Kalergi i dzisiejsza Unia Europejska została stworzona do eksterminacji białej rasy w Europie? Brzmi strasznie, prawda? Prawie niemożliwie. Jesteście pewni, że jest to niemożliwe? Nie od dzisiaj wiadomo, że dzietność wśród Europejczyków jest żenująco niska, jeden przecinek trzy do jeden przecinek siedem dziecka na kobietę. Podczas gdy przybysze z Afryki mają taki współczynnik na poziomie około pięciu sześciu dzieci, a kraje Bliskiego Wschodu od trzech do czterech dzieci na kobietę. Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację, że zamykamy granice wszystkich państw europejskich i nikogo z nich nie wypuszczamy. Ile czasu będą potrzebowali imigranci, by zacząć być większością na przykład we Francji? dziesięć, piętnaście lat? Wyobrażacie to sobie? Już w tej chwili muzułmanów na świecie jest więcej niż katolików. Przerażające. Pani Barbara Spektr powiedziała, że w Europie ma miejsce odrodzenie antysemityzmu i że Europa musi, musi stać się wielokulturowa. W sumie to w ciągu dwóch, trzech dekad stałaby się jednokulturowa, islamska. Wszystko nie łączy się w idealną całość. Stany Zjednoczone destabilizują Bliski Wschód i Północną Afrykę, Irak, Afganistan, Libię. Część ludzi wierzy, że rewolucja w Egipcie w dwa tysiące jedenastym roku również była zaplanowana przez U S A. Powstaje państwo islamskie. Później izraelski wywiad stwierdza, że prezydent Syrii Al-Assad używa broni chemicznej na swoich obywatelach. U S A ostrzega Al-Assada, że jak zrobi to jeszcze raz, to U S A zainterweniują. Zaraz po tym ostrzeżeniu w Damaszku zostaje użyta broń chemiczna. Śmierć poniosło setki Syryjczyków, a izraelski wywiad stwierdza, że to na sto procent Assad to zrobił. U S A wkraczają, pomagają rebeliantom w walce z prezydentem Assadem, niszczą kraj i nagle wybucha kryzys imigracyjny. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to wszystko ma niestety ręce i nogi.